Zwykle taka jest natura tych naszych spotkań. Dzielę się tutaj z Państwem tym, co przemyślałem i zrozumiałem. I tak jak rozumiem, to o tym, co rozumiem, pozwalam sobie gawędzić. Ale dzisiaj wyjątkowo chcę Państwu opowiedzieć o tym, czego nie rozumiem. Chociaż myślę, staram, kombinuję, staram się, mam jakieś hipotezy, ale do końca nie rozumiem. Nie rozumiem, jak można uwielbiać Donalda Tuska i pokładać nadzieję w Donaldzie Tusku, jeśli się nienawidzi Jarosława Kaczyńskiego. Tak, dobrze Państwo słyszą, ponieważ ja wiem, że zbałwanieni, to takie określenie wojaka Szwejka, bałwanieni tymi mediami, z którymi macie Państwo non-stop do czynienia, uważacie Państwo, że z oczywistą rzeczą jest coś wręcz przeciwnego, że to jest właśnie oczywiste, że jak się nienawidzi Jarosława Kaczyńskiego, to trzeba kochać Donalda Tuska, ponieważ Donald Tusk jest jego głównym przeciwnikiem. Otóż nie. Wiem, że jak podobno Einstein mawiał, łatwiej rozbić atom niż przesąd, ale mimo wszystko spróbuję pokazać, jak bardzo fałszywy jest ten stereotyp ustawiający obu wspomnianych panów na jakichś przeciwnych biegunach sceny politycznej, tożsamości. Oni się ustawili na przeciwnych biegunach sceny politycznej. Oni postanowili właśnie oprzeć swoje istnienie na rozgrywaniu tego konfliktu tożsamości typowego w postkolonialnym państwie. Wielokrotnie o tym mówiłem, pisałem, między kompradorską ze swej natury postkolonialną elitą, a tubylczym ludem wtrąconym też w swoiste aberracje przez doświadczenie wielu pokoleń istnienia, kształtowania się bez niepodległości, bez suwerenności. Więc tak, oni postanowili taktycznie zająć te miejsca, ale przecież jest zasadnicza między nimi różnica, która sprawia, <laughs> że nie rozumiem, jak można uwielbiać Donalda Tuska i widzieć w nim nadzieję, jeżeli się nienawidzi Kaczyńskiego i chce się, żeby Kaczyński został odsunięty od władzy. Jak można wierzyć, że to Donald Tusk chce go odsunąć od władzy i że go odsunie od władzy, jeśli się pamięta, a skąd w ogóle Jarosław Kaczyński ma władzę? Może już wszyscy zapomnieli, więc ja przypomnę. Jarosław Kaczyński ma władzę dlatego, że Donald Tusk wyjechał z Polski, bo miał ją w tyle. I swoją partię, i tę praworządność, której miał bronić, i to wszystko, o czym gadał, miał w tyle. I już mówię o tym nie po to, żeby podkreślać skądinąd znany powszechnie fakt kłamliwości Donalda Tuska. Można znaleźć w sieci takie nagranie z końcówki jego rządów, gdzie on odpowiadał na pytanie, że podobno są takie plotki, że pan się do Unii Europejskiej chce przenieść, a Tusk mówi, tak z pamięci cytuję, 50 razy już odpowiadałem na to pytanie, że nie, nigdzie się nie wybieram, nie chcę nigdzie do Unii Europejskiej, ja tu mam pracę, tutaj bronię ojczyzny przed Kaczyńskim, tratatata. Tydzień później dowiedzieliśmy się z mediów, że pojechał, nawet chyba jakichś tam liścików pożegnalnych nie wysyłał. Nie udało mu się co prawda zostać przewodniczącym Komisji Europejskiej, w co celował, ale udało mu się też niezłą synekurę załapać, może o tyle lepszą, że przewodniczący Komisji Europejskiej ma co nieco do roboty, a przewodniczący Rady Europejskiej w sumie te same obrywy, a tylko czasem jakiemuś pijakowi marynarkę założyć. I to też nie jest obowiązkowe. Tam ustalić kalendarz spotkań, zapewnić słone paluszki i wodę mineralną na te spotkania szefów państw czy głów państw unijnych, zależnie, które jest przez kogo reprezentowane, o, i cała robota. Rok przed tym wyjazdem Donalda Tuska pan Bartłomiej Sienkiewicz, który wiem, że dzisiaj jest postacią groteskową, no bo <laughs> uwierzył w to, że potrafi być politykiem praktykiem i został tym nieudacznym policmajstrem, którego właśnie poddani nagrali to za pomocą jakiegoś kelnera, żenada po prostu totalna. Ale zanim on został nieudacznym politykiem, praktykiem, to był bardzo dobrym teoretykiem. To jest częste, że dobrzy teoretycy w praktyce zawodzą kompletnie, wywalając się na drobiazgach. Więc pan Sienkiewicz, naprawdę niezły teoretyk, udowodnił teoretycznie, bodajże to było w Tygodniku Powszechnym, że Donald Tusk będzie rządził wiecznie. Ponieważ, jak to ładnie ujął Sienkiewicz, fajny eufemizm, trafnie rozeznał układ sił w Polsce i skutecznie się weń wpisał. Nie będziemy się zajmować teraz rozbieraniem, co to znaczy, że trafnie rozeznał i w jaki sposób się wpisał. Państwo to wiedzą, ja to wiem. Szkoda czasu. Ważne, że on się tam wpisał nie po to, żeby tym państwem rządzić. On się wpisał po to, żeby przeskoczyć. Dla Donalda Tuska zawsze wszelka kariera w Polsce była tylko katapultą, a marzeniem była tam prawdziwa polityka. To go zasadniczo różni od Jarosława Kaczyńskiego, który chce rządzić Polską po to, żeby rządzić Polską. Co z tego wynika? Zobaczcie Państwo, jeśli mi nie wierzycie w analizę, ale przypomnijcie sobie Państwo naprawdę obserwację tego, co robił Donald Tusk, kiedy rządził. Robił to, żeby się nikomu nie narazić, a zwłaszcza, żeby się nie narazić Zachodowi, czyli jaki jest sposób, żeby się nikomu nie narazić? Nic nie robić. I on dokładnie to robił. Nic nie robił, żeby mieć wysokie słupki sondażowe i czekał na ten moment, prawda, i zabiegał o to intensywnie, żeby tam wyskoczyć, przeskoczyć. Ale Kopnęli Donalda w ogon. Prawda jest taka, skończyła mu się kadencja, nie dostał żadnej propozycji, którą się zwyczajowo w Unii Europejskiej dostaje. A zostań tam wysokim komisarzem od czegoś owegoś, albo niskim komisarzem, albo kimś takim, o kim w ogóle publika nie wie, ale który ma świetny gabinet z doskonałym widokiem, zarabia dużą kasę i tak. Nie. Nie dostał Tusk żadnej propozycji. Dostał czysto symboliczną funkcję przewodniczącego Partii Ludowej, którym, jak wiadomo, że i przewodniczący CSU i tam żaden przewodniczący Partii Ludowej nie ma nic do gadania. Jest to sekretarka przy kanclerzu Niemiec, czy przy szefie CDU. No akurat teraz kanclerz nie jest z CDU, ale pewnie się to szybko zmieni. Nawet tego mu nie dali dokończyć. Nie, wysłali go, dobra, spadaj do Polski, znaczy tam jedź do Polski, Donaldzie, walczyć znowu o wolność swego kraju, powiedziała pani von der Leyen. No i co? I teraz Tusk, myślicie Państwo, że on nie chce tam wrócić? Człowiek, który całym życiem dowiódł, że jego jedyną ideą jest on sam i jego własne dobro, a jego marzeniem jest być tam, jak to mówią jego koledzy na taśmach kelnerskich, być tym dużym misiem, z dala od tego całego syfu. Czy Donald Tusk jeszcze ma szansę wrócić na unijne stanowiska? Jedną ma, jeżeli zostanie prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, nie premierem. Premier to ma za dużo urwanie łba, żeby Państwo nawet nie wiecie. Kiedyś Leszek Miller, on miał taki fajny okres, kiedy był już byłym i jeszcze mu tam Schetyna nie namówił go, żeby znowu był aktualnym. I w tej przerwie, jakbym był byłym, to mówił bardzo mądre rzeczy, bo to tak jest, że politycy dopiero jak skończą karierę, to wtedy mówią mądrze. Nie wszyscy oczywiście, ale wtedy ci, co mówią mądrze, to nigdy wtedy jak są czynni. Więc jako były premier, to Leszek Miller to gdzieś opowiadał, że <laughs> on jako premier nie miał de facto żadnej władzy, bo de facto władza premiera w Polsce jest mocno dziwna i ograniczona, za to ma od metra po prostu całą, co do godziny wypełnione, nie będzie miał czasu. Nawet jeżeli podejdzie do tego premierowania tak jak Tusk podchodził do swojego. Ale, no dobrze, wyobraźmy sobie, że nie daj Boże, zakładam, że to nie daj Boże pochodzi od Donalda Tuska. Spełnia się ten koszmar, o którym mówił w przedsionku do TVN-u, o którym mówił w przedsionku do TVN-u, do pani redaktor, ten koszmar, że tam wraca na tę wiejską, mało tego, że jeszcze wygrywa wybory i musi zostać premierem i mu spada na łeb to wszystko, ten węgiel, nie wiem, czy brak węgla, wojna, uchodźcy, tego. Coś se powie, naiwni jego stronnicy myślą, no tak, tak, ale on przecież pojedzie do Unii Europejskiej i dostanie te wszystkie miliardy, których PiS nie dostał, bo one tam leżą i tylko czekają, żeby Polaków przekupić, żeby się wyrzekli, prawda, i wybrali Tuska i pozwolili mu rządzić. Tylko że to nie są żadne miliardy, takie jak tam Tusk pokazywał, że na paletach leżą sterty banknotów, można brać i wydawać na co się chce. To są miliardy na bardzo konkretne zakupy, które są Polsce potrzebne jak zęby Zawiasy w plecach. No, uwierzcie mi Państwo, nie będę tutaj tego wątku rozwijał. Więc zostanie Tusk tym premierem i w ciągu roku go wszyscy znienawidzą, bo się okaże, że tutaj wszystko mówili, aby tylko PiS odsunąć od władzy, no odsunęliście PiS od władzy i co? A prezydenta nie odsunął, nie? Lepszy jest wariant. I Donald Tusk gra w ten wariant. Przegrać wybory w 2023 roku, nie musieć tworzyć gabinetu, ale zostać niekwestionowanym szefem opozycji. I proszę zobaczyć, co robi Donald Tusk w tej chwili. Niszczy Czarzastego. Przede wszystkim główny cel – zniszczyć lewicę. Chodzi wszystkim opowiadają połowcy, każdy dziennikarz to potwierdzi, że Czarzastego i w ogóle lewicę trzeba wywalić, żeby nie weszła do przyszłego parlamentu, bo oni się natychmiast dogadają z PiS-em i w ten sposób się nie odsunie PiS-u od władzy. Zważywszy stopień fanatyzmu i zacietrzewienia w takich ośrodkach, pamiętajmy, Gazeta Wyborcza przecież też z nienawiści do PiS-u w 2015 roku PiS-owi otworzyła drogę do władzy, ponieważ <laughs> rzuciła się popierać partię Razem i w ten sposób wyeliminowała lewicę z Sejmu i dzięki temu 35% PiS-u się fuksem przełożyło na większość sejmową bezwzględną. Prawda? To zasługa lewoliberalnych mediów. Więc oni nie myślą nadal. Jestem przekonany, że nadal nie myślą. Chwycili to rękami i nogami. Jedna lista, jedna lista, no a jedna lista będzie znaczyła, że tak, Czarzastego won wykasować, nie będzie żadnej współpracy, bądźmy pewni, bo powiedzmy, że nawet gdyby Czarzasty, w co wątpię, wyrzekł się ambicji jakichkolwiek i lewica przyszłaby na kolanach, to już jej Tusk tak ułoży listy wyborcze, że oni tam się nigdzie nie załapią. Dlaczego Czarzasty jest głównym wrogiem, a nie Hołownia, jakby się zdawało ludziom z sondaży? Dlatego, że Hołownia jest słabiutki i jego też Tusk wykończy. No też go musi wykończyć. Nie wiem, czy musi wykończyć Kosiniaka-Kamysza, bo to jest taka, PSL to jest tam wsiowa przybudówka Platformy od dawna, oni się zgodzą na wszystko, na każdych warunkach, więc powiedzmy, że ich wessie i przyjmie do siebie, ale jeszcze musi wykończyć Trzaskowskiego. No ale to też nie jest trudne, bo Trzaskowski jest takim człowiekiem, no jakby powiedzieć, bez... Amerykanie mówią guts, flaki, no. U nas się mówi raczej o innych, o gruczołach męskich, a w każdym razie mówimy o tym, czego Trzaskowski nie ma. To jest taki smerflaluś, on by bardzo chętnie przyjął władzę, ale żeby tak lud przyszedł, go wziął na ręce, uniósł go i zaniósł go i na tym tronie osadził, to tam Trzaskowski sobie siądzie. No cokolwiek sądzić o Tusku, on tak nie działa, nie? Przypomnę rok 2007, kiedy zdobył władzę, bo poszedł pod prąd całego swojego obozu, który chciał jakiejś wielkiej koalicji z Lepperem i Giertychem, prawda, i zupełnie innego wariantu, a Tusk się uparł, nie, nowe wybory i te wybory wygram. Wszyscy byli przekonani, że je przegra. Wygrał je, rzeczywiście, niestety. Więc on jednak potrafi zaryzykować, dlatego przyjdzie moment, kiedy Tusk Uderzy i Trzaskowskiego zniszczy po prostu, a Trzaskowski się nie ruszy, ponieważ jest susłem takim sennym, prawda, no, smerfem lalusiem. Więc to też zrobi. Efekt będzie taki, że oczywiście Tusk gwarantuje PiS-owi, że PiS te wybory wygra na tyle, żeby rządzić. Ale PiS gwarantuje Tuskowi, że on będzie tym jedynym liderem zjednoczonej opozycji. Dlaczego to mówię z taką pewnością? Bo przecież to się już stało. Patrzcie Państwo, Tusk ma taką kampanię, która zresztą od razu zdradza, co będzie dalej, że przy każdej możliwej czy niemożliwej okazji podkreśla, że właściwie ta władza jest nielegalna, bo wybory nie były uczciwe. On nie mówi, że sfałszowane, bo sfałszowane znaczy coś konkretnego. On mówi, że nie były uczciwe, bo to tak można sobie ględzić. Ogólna ględność, o której wielokrotnie Państwu opowiadałem. Więc on sobie tak ględzi, że wybory nie były uczciwe, bo telewizja państwowa była stronnicza. No, <laughs> przepraszam Państwa, <laughs> żyję w III Rzeczpospolitej od samego jej zarania, a wtedy już byłem człowiekiem dojrzałym, to nie przypominam sobie żadnych wyborów, w których by telewizja, media państwowe nie były stronnicze i wszystkie inne zresztą też, prawda? I nikt nie mówił, że wybory są przez to nieuczciwe, że TVN wali w prawicę rękami i nogami, prawda? I to przy użyciu rozmaitych fake newsów i że Bronisław Komorowski jest nielegalnym prezydentem, bo nie był uczciwy. A dlaczego? Ale Tusk się zagonił w tych opowiadaniach, tych dyrdymałów o tym, bo oczywiście to zapowiada, co będzie po następnych wyborach. Po tym, jak rozproszą się listy, no bo Tusk będzie mówił jedna lista, jedna lista, ale Czarzasty won z tej jednej listy, Hołownia won z tej jednej listy, a najlepiej to by się jeszcze i Trzaskowskiego pozbył, więc oni będą musieli wszyscy, i Hołownia, i Lewica na pewno będą startować osobno, czy Hołownia z PSL-em, wątpię, PSL raczej przyklei Platforma, bo oni wiedzą, gdzie konfitury są. Na niczym się może nie znają, ale na dojeniu to się znają. <laughs> Więc pójdą trzy listy, oczywiście w związku z tym głosy opozycji się rozproszą, w związku z czym Tusk ogłosi, że wybory były nieważne. Nieważne, bo nie były uczciwe, bo telewizja państwowa nie była bezstronna, bo na pewno nie będzie bezstronna, to już wiadomo, ale nie to jest ważne. On się w pewnym momencie zagonił, bo przypomniał, właśnie pytany o wybory, nie były uczciwe, bo... O, i tutaj jakby, żeby wzmocnić ten absurdalny skądinąd argument, że nie były wybory uczciwe, ponieważ telewizja nie była bezstronna, to użył jeszcze jednego argumentu, że przecież wybory prezydenckie nie odbyły się w konstytucyjnym terminie. No nie odbyły się w konstytucyjnym terminie, to jest prawda, bo był COVID. Znaczy może COVID nie był tutaj czynnikiem decydującym, ale była ogólna panika, histeria, wariactwo. Próbował Jarosław Kaczyński zrobić jakieś wybory kopertowe, które do dzisiaj, myślę, Jeszcze długo będą czkawką się odbijały. Tak naprawdę to parę osób rzeczywiście powinno ponieść odpowiedzialność za to wszystko, co w czasie tej epidemii usprawiedliwiano histerią i walką z epidemią, bo tam się, zdaje się, dużo nieprawidłowości zdarzyło, nie tylko przy wyborach kopertowych, których w końcu nie było, ale nie o tym w tej chwili mówimy. Nie były wybory uczciwe, bo się nie odbyły w konstytucyjnym terminie, bo gdyby się odbyły w konstytucyjnym terminie, powiada Donald Tusk, to by wygrał Rafał Trzaskowski. No zaraz, zaraz, zaraz. Ja takiej sklerozy jeszcze nie mam, ani Alzheimera i myślę, że Państwo też nie mają, że pamiętacie, że gdyby wybory się odbyły w terminie konstytucyjnym, to nie Rafał Trzaskowski był kandydatem wtedy Platformy Obywatelskiej, tylko Małgorzata Kidawa-Błońska. I myślę, że jeszcze Państwo pamiętają, że była ona kandydatką tak beznadziejną i <laughs> zrobiła tyle bzdur, głupot nawygadywała i tyle popełniła błędów i tyle miała wpadek, że można zaryzykować, że gdyby te wybory się odbyły normalnie, tak jak powinny, bez całej tej histerii, to pani reprezentująca Platformę Obywatelską nie weszłaby do drugiej tury. Wszedłby być może Kosiniak-Kamysz, wszedłby być może Hołownia i obaj zresztą mieli większe szanse z urzędującym prezydentem w drugiej turze wygrać. Dlatego PiS, nie byłem przy tym, nie siedziałem za szafą, ale przecież gołym okiem widać skutki, dlatego PiS zawarł cichy, śmierdzący deal z Platformą Obywatelską, że pozwolił im wymienić kandydata w zamian za to, że oni pozwolili na niekonstytucyjny termin wyborów. Dzięki temu kandydat PO wszedł do drugiej tury i dzięki temu Andrzej Duda wygrał, bo z Rafałem Trzaskowskim akurat było mu najłatwiej wygrać. I dzięki temu PiS ma co chce, czyli prezydenta, i Donald Tusk, opozycja, wtedy nie Tusk to robił, też ma to, co chciała. PiS podał rękę, wyciągnął ich, podtrzymał ich na pozycji swojego głównego przeciwnika, bo jest dla nich wygodnym przeciwnikiem. Bo gdyby nie był wygodnym przeciwnikiem Donald Tusk, to nie budowano by go codziennie w wiadomościach TVP i w TVP Info, waląc w niego jak w bęben, że für Deutschland, że to, że tamto. To niekoniecznie zresztą są to jakieś argumenty fałszywe, ale one budują. Przecież każdy wie, że takie coś, wskazywanie jednoznaczne wroga sprawia, że wielu ludzi w nim rzeczywiście widzi wroga władzy. Archetypiczny przykład to to, jak niszowe środowisko komunistycznych rewizjonistów, tak zwanych komandosów, propaganda komunistyczna wykreowała na przywódców i symbol masowego buntu niepodległościowego w 1968 roku. I było to tak skuteczne, że w Adamie Michniku czy Jacku Kuroniu zobaczono nie tych rewizjonistów, którzy oni byli komunistów bardziej komunistycznych od komunistów zdeprawowanych, prawda, ideowych, w przeciwieństwie do tych aparatczyków, tylko zobaczono w nich liderów walki o polską niepodległość.
To jest wielki sukces generała Moczara. I ten sukces się w wielu wypadkach powtarza. I mam wrażenie, że z pełną świadomością jest to tutaj rozgrywane. To jest moja hipoteza w sprawie tego, czego nie rozumiem, czyli jak można wielbić Donalda Tuska i być wiernym żołnierzem Donalda Tuska, jeśli się nienawidzi Kaczyńskiego. Ano dlatego, że propaganda PiSu bardzo stanowczo pokazuje, to jest nasz wróg, ach, my się najbardziej tego Tuska boimy, ach, my się najbardziej boimy jednej listy. Nie głupie lemingi, przepraszam Państwa, to była mowa pozornie niezależna, niech sobie lemingi wierzą w to, niech oni go popierają, niech walczą z tego, bo my chcemy z Tuskiem w ten sposób. Tusk przyjmuje tę pomoc na razie, tę pomoc przyjmuje, bo ona mu jest dokładnie jak było z tymi wyborami. PiS zyskał to, czego potrzebował, żeby nie przegrał jego kandydat, a Platforma to, czego potrzebowała, żeby ona nie została strącona z roli lidera głównej partii opozycyjnej. Co by się stało, gdyby jej kandydat do drugiej tury wyborów, kandydatka do drugiej tury wyborów prezydenckich nie przeszła? Więc teraz ta sytuacja moim zdaniem jest powtarzana i Donald Tusk kupuje, bo on chce przegrać te wybory w 2023 roku, żeby wtedy, po pierwsze, będzie miał winnych. Winni będą Czarzasty, winni będą Hołownia, winni będą wszyscy, którzy mu się nie podporządkowali, nie oddali mu się całkowicie w pacht, w służbę, nie zgodzili się na wspólną listę, którą on, prawda, gdyby ich tak usadził, żeby i tak nie weszli do Sejmu. Oni będą winni. I wszystkie gazety wyborcze będą jechać po tych, że rozbili jedność prawicy. Pani Kublik już teraz pisze kawałki, prawda, demaskujące Hołownię, że on chyba nie chce zwycięstwa nad PiS-em. Tak, to jest bardzo morderczy, <laughs> skuteczny chwyt dla rozhisteryzowanego żelaznego elektoratu. Więc Tusk zrobił, co mógł. No nie wygrał wyborów, ale przynajmniej pozostaje jedynym liderem opozycji. Tak to będzie, będzie krzyczał, że wybory były nieuczciwe i będzie się szykował do wyborów prezydenckich. Ktoś powie, dlaczego? Przecież prezydent nie ma w Polsce żadnej władzy. A nie ma. Sam Tusk mówił lekceważąco o tym pilnowaniu żyrandola. Ale jemu nie będzie chodziło o polski żyrandol. Prezydent Polski będzie reprezentował Polskę na Zachodzie. I wejdzie Donald Tusk, tak sobie marzy, myślę, w snach, jak ma takie sny, jak senator z trzeciej części Dziadów. A takie sny jak tam na to posiedzenie te europejskie, gdzie siedzą te wszystkie Lejeny i Timmermansy, prawda, i inne. I on wparowuje i mówi do takiej der Leyen, no, wróciłem, wysłaliście mnie na prowincję do mojego rodzinnego kraju pochodzenia, jeszcze sobie kpią ze mnie, że mam tam walczyć o wolność. A tu jestem teraz, znowu na salonach europejskich i co macie mi do zaproponowania?
I w tym momencie się Donald Tusk budzi. Mam nadzieję, że się obudzi z ręką gdzieś poza łóżkiem, ale ten sen na razie śni. I to mnie nie dziwi, że on śni. Dla mnie to jest oczywiste. Naprawdę, <laughs> wskażcie mi, proszę, jeśli ktoś nie wierzy, wskażcie mi słabe punkty w moim rozumowaniu, gdzie ja ten... Tylko proszę mi nie opowiadać takich bajek, że przecież Tusk wie, że praworządność jest zagrożona i klituś bajduś, bo no przepraszam, no to kto śledzi politykę i wie, jak politycy myślą, zwłaszcza jak ten polityk myśli, to nie. No ale jeżeli twierdzicie, że się mylę, no to proszę mi wskazać gdzie. Jeżeli mi nikt nie wskazuje, że się nie mylę, to ja uważam, że się nie mylę. I na to liczy Donald Tusk i na to też liczy Jarosław Kaczyński. Czyli ci wszyscy, co tak nienawidzą Kaczyńskiego, że z tej miłości do Kaczyńskiego gotowi są dać się pokroić za to, żeby Donald Tusk stworzył jedną listę i wygrał, odsunął PiS od władzy, to oni właśnie utrzymają Prawo i Sprawiedliwość u władzy. Ja tego nie rozumiem, ale to, że nie rozumiem, to nie jest powód, żeby mnie to nie śmieszyło bardzo. Choć wiem, że jest to ogólnie potępiana tak zwana Schadenfreude.